Dzień dobry, Katarzyna Stefańska, Toyota Auto Park, Lublin. Odwiedziliśmy dzisiaj farmę demo u pana Tomasza Woźniaka w gminie Jastków. Jesteśmy na evencie, wśród nas jest mnóstwo sadowników z Polski. My jako firma Toyota staramy się wspierać polskie rolnictwo, a w szczególności sadownictwo.
W naszej gamie aut użytkowych mamy zarówno samochody do przewozu pracowników, czyli 7, 8, 9 osobowe w zależności od potrzeb, jak również samochody typowo dostawcze do przewozu towarów, zarówno takich, które nie wymagają specjalnych warunków, jak i takie, które wymagają obniżonych temperatur. Mamy w gamie samochody izotermiczne, mogą to być też samochody izotermiczne z agregatem, czyli chłodnie, a także mroźnie. Auta dostawcze w marce Toyota to rodzina Proace, czyli stojący za mną Proace City i wersja osobowa, czyli Proace City Verso, to jest przedstawiciel najmniejszych samochodów dostawczych, a także Proace czy Proace Verso, czyli średnie auta dostawcze.